No dzień dobry, dzień dobry moje kochane wagi. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od czternastego do dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, także mm, zanim zadacie mi jakiekolwiek pytanie, czy tutaj, czy na Facebooku, bardzo Was proszę, zapoznajcie się z tym opisem. E, ułatwimy sobie wszyscy sprawę. <laughs> Także, także bardzo Wam za to dziękuję z góry. E, no i co jeszcze, moje wagi? Zostawcie łapkę w górę, jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. E, kochani, dziś premierowo nowa talia, The Mermaid Tarot. Mam nadzieję, że skradnie Wasze serduszka tak samo jak skradła moje. Jest przepiękna, kolorowa, a pomyślałam, że idzie wiosna, więc warto by było wrzucić trochę kolorów. Więc jako główna talia Mermaid Tarot, now, nówka. <laughs> A dopowiadającą weźmiemy sobie Everyday Witch Tarot, którą już znacie, jeżeli jesteście ze mną dłużej. Zresztą opisy talii wszystkie, boże opisy, nazwy talii macie w opisie pod filmem, więc e, jak coś, to tam wszystko jest. E, dobra, lecimy. Wagi. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Mhm, dobra. I karta opiekuńcza. Karta opiekuńcza na nadchodzący tydzień. Upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. Zgadza się. Dobra, talia dopowiadająca jest i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Piątka mieczy. Mm. No, kochani, to taka jest dosyć ciężka energia. Siedzenie w swojej głowie, walki o coś za wszelką cenę, mm, jakiegoś konfliktu. Może ogólnie będziecie w dosyć w konfliktowym nastroju, moje drogie wagi, więc uważajcie, żeby trzymać ten swój język na, na wodzy, żeby kogoś nie zranić przez, przez przypadek. Jeżeli może też być taka sytuacja, że ktoś Was zrani, będziecie analizować tę sytuację w kółko i w kółko. No i może to powodować takie trochę przemęczenie, szczególnie umysłowe, szczególnie gdzieś tam na Waszych wibracjach tych rozumkowych, że tak powiem. Możecie cały czas coś analizować, coś, wiecie, kłócić się z czymś, tak wiecie, wewnętrznie. Mm. Może panować duże niezdecydowanie, taki chaos w Waszej głowie, wy-, chęć wygranej za wszelką cenę. Um, no dosyć trudna energia, powiem Wam, z tą piątką mieczy, tak? Mogą pojawić się bóle głowy, mogą się pojawić takie trochę mm, przemęczenie, bym powiedziała.
<clears throat> No. Przede wszystkim uważajcie na takie konflikty, konflikty wewnętrzne i te konflikty zewnętrzne. Jeżeli gdzieś tam jest ten konflikt wewnętrzny, to właśnie skupić się na sobie, na spokojnie poddychać, pomedytować, wyjść na świeże powietrze, poćwiczyć, nie wiem, zrobić coś dla siebie, żeby, mm, żeby uspokoić głowę, żeby uspokoić głowę. No dobra, co miłego się wydarzy w takim razie? Może wychodzicie z tej energii, może to w ostatnim czasie była takie jakieś niejasności, brak klarowności w jakiejś sytuacji. Mam nadzieję, że wychodzicie z tej energii. Dobra, zobaczmy, co miłego się może wydarzyć. Pff, cesarzowa. Wasza karta i byka, więc może chodzić o Was albo jakiegoś byka, nie musi. E, kochani, cesarzowa, piękna energia wzrostu, miłości, satysfakcji, zadbania o siebie, mm, ewolucji, mm, założenia własnej działalności bądź prowadzenia własnej działalności, sukcesów finansowych, em, ciąży dla części z Was. Może chodzić o ciążę, może chodzić o stabilizację, jeśli chodzi o miłosne sprawy, może chodzić o znalezienie kogoś, e, kto będzie dla Was satysfakcjonujący. No kochani, piękna karta, bo to jest Wasza energia, tak? E, ta gwiazda jeszcze świecąca, właściwie to chyba nie jest gwiazda na tej karcie, tylko to jest ta Wenus właśnie świecąca tutaj w ciemności, można powiedzieć. To jest Wasza planeta, ona zawsze wskaże Wam drogę, zawsze podążajcie za głosem serca, obfitości, a odnajdziecie swój sukces. No ale pięknie, no cesarzowa. Więc dlatego mi się wydaje, że dla część z Was właśnie wychodzi z tej energii piątki mieczy i bardzo, bardzo fajnie. Dobra, zobaczmy tą cesarzową. Ha, królowa buław, kurde. <laughs> Gwiazda. I dziewiątka mieczy. Mhm. Tutaj było dużo stresów. Dlatego mi się wydaje, że właśnie wychodzicie z tej energii piątki, piątki mieczy. Że w końcu coś idzie do przodu, że... Mhm. Dla części z Was chodzi o jakąś sytuację finansową. Ej, może być tak, że w ostatnim czasie mieliście trochę stresów związanych wokół finansów, szczególnie jeśli prowadzicie własną działalność, ale mam wrażenie, że dla części z Was może być też tu taka energia, że tkwiliście trochę w martwym punkcie i nie wiedzieliście, co tak naprawdę chcecie w życiu robić, czym chcecie się zająć. Spędzało Wam to sen z powiek, dużo było takich niepewności, dużo stresów, dużo takich nieprzespanych nocy, dużo zmartwień. I kochani, w tym tygodniu pójdziecie do przodu, przetransformujecie całkiem swoje życie. Dla części z Was może się szykować tutaj jakaś nowa współpraca bądź nowi współpracownicy, ale kochani, idziecie po jakieś spełnienie marzeń, macie pewność siebie, już wiecie dokładnie, co chcecie w życiu robić, wiecie, co jest Waszym marzeniem, wiecie, w którym kierunku chcecie pójść, jeśli chodzi o rozwój, jeśli chodzi o ekspansję, jeśli chodzi o podążanie za głosem swojego serca. I kochani, te wszelkie zmartwienia odchodzą, odchodzą, bo coś tu się dla Was spełnia. Część z Was walczyła o jakiś awans, o podwyżkę. Uda Wam się to. W tym tygodniu uda Wam się to, pójdzie jakaś sprawa do przodu. Część z Was myślała o jakiejś przeprowadzce albo o, dostała propozycję pracy właśnie gdzieś za granicą albo gdzieś, gdzieś w innym mieście. Kochani, trochę się tym stresowaliście, ale podejmiecie decyzję, że chcecie w to pójść. Wprawdzie to będzie kompletna transformacja Waszego życia, ale Idziecie w kierunku spełnienia marzeń, satysfakcji, szczęścia, rozbudowy. Także naprawdę tu się niczym nie martwcie. Wszechświat jest po Waszej stronie, Wasza planeta wspierająca Was wspiera, gwiazdy Was wspierają, więc nie ma co się martwić. Dużo zmian Was czeka w związku z tym, ale czeka też Was właśnie rozwój, nowa współpraca, bardzo, bardzo fajna energia właśnie pójścia do przodu, też uspokojenia tych myśli. Widzicie, piątka mieczy, szóstka mieczy, to też świadczy o tym, że jeżeli tu był jakiś konflikt wewnątrz Was, coś było niejasne, coś było nieklarowne, to w tym tygodniu wszystko się wyklarowuje. Dla części z Was oczywiście może chodzić o, o jakiś związek, o, o jakąś rewolucję w związku, może zamieszkanie razem, może za mąż pójście, może mm, ciążę, może, może cokolwiek, tak? To już weźcie pod siebie. I było dużo stresu w związku z tym, bo wiecie, że mm, ten kolejny etap przyniesie całkowitą transformację w Waszym życiu. Będziecie musieli dużo rzeczy przebudować, szczególnie jeżeli to jest ciąża, szczególnie jeśli to jest małżeństwo, tak? Dużo, dużo rzeczy trzeba będzie mm, przeprocesować, zmienić w swoim życiu. Ale summa summarum poczujecie, że to jest to, czego pragniecie, że to jest to, czego zawsze pragnęliście, pragnęliście i zdecydujecie się pójść w tym kierunku, tak? Poeksplorować te tereny, zobaczyć, dokąd Was ta ścieżka poprowadzi. No a prowadzi Was w wiadomym kierunku. Cesarzowa. Cesarzowa, moi drodzy, cesarzowa, uhuhuhu. No i jeszcze ta, ta gwiazda na środku, czyli spełnienie marzeń, obfitość, pewność siebie, satysfakcja, sukces, szczęście. Ach, wagi, ekstra. Dobra, lecimy dalej. Na co uważać w takim razie, zobaczmy. Ósemka, e, ósemka pentakli. Wiecie co bym powiedziała tak, nie poprzestawajcie na laurach. E, bo mógł być taki czas, że dążyliście do jakiegoś konkretnego celu, rozwijaliście się, edukowaliście, e, uczyliście nowych rzeczy i powiedzmy ten cel nastąpi, tutaj przyjdzie jakiś sukces, jakieś zwycięstwo, tak, z tą cesarzową. I może być tak, że część z Was stwierdzi, dobra, to ja już teraz mogę nic nie robić i będzie wszystko fajnie. Absolutnie nie, kochani, dalej się rozwijajcie, sięgajcie po więcej, eksplorujcie nowe tereny, interesujcie się nowymi rzeczami, e, ponieważ Rozwi- tak, bo cesarzowa nie, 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 stoi, nie siedzi na laurach, tak? Ona cały czas się rozwija, ona cały czas inwestuje w siebie, tak? Więc tutaj jest bardzo ważne, żebyście dalej inwestowali w siebie. Mm. Powiedziałabym tak, część z Was, kochani, ma bardzo duże kwalifikacje, żeby też pomagać innym, żeby mm, organizować jakieś kursy, szkolenia, e, posiada dużą wiedzę, ogromną wiedzę. I mam wrażenie, że dla części z Was może to być kwestia właśnie lęku przed, e, no czy się sprawdzicie na tym miejscu, tak? Mhm. Czy, czy dacie radę, czy posiadacie aby na pewno odpowiednią wiedzę i odpowiednie umiejętności, żeby, żeby pomagać innym. Kochani, odpowiedź brzmi tak, więc jeżeli macie jakieś wątpliwości, to mam nadzieję, że w tym momencie je porozwiewałam. <laughs> Zaufajcie sobie, jesteście tą cesarzową, stać Was na więcej i macie w sobie naprawdę nieograniczony potencjał, żeby stworzyć życie takiego, jakiego pragniecie. Więc tutaj te lęki warto by było Wywalić ze swojego życia, tak? Wywalić, totalnie. <laughs> Właśnie, powiem Wam tak, tutaj jest ten pingwin. Mam wrażenie, że macie przy sobie albo jakieś duchy opiekuńcze, albo aniołów, albo kogoś z przodków, kto Was bardzo mocno wspiera w tym procesie transformacji i pójścia do przodu. Szczególnie właśnie jeśli chodzi o aspekty zawodowe i takie rozwojowe. Macie osobę, która nawet jak się skaleczycie, nawet jak nie wierzycie w siebie, nawet jak gdzieś tam przychodzą gorsze dni, to Was widzicie, tym skrzydełkiem głaszcze po czole i wspiera i mówi: nie martw się, to jest tylko jedna ranka, to, to, to nie jest nic strasznego. Zagoi się i zobaczysz, że pójdzie dalej, pójdzie lepiej, więc nie przestawaj i idź dalej do przodu, tak? Także macie kogoś przy sobie, kto Was wspiera w tym pójściu do przodu, kto, kto Wam kibicuje i kto dodaje Wam sił też właśnie, żeby, żeby uwierzyć w siebie i żeby sięgać po więcej, tak? Mhm, super. Dobra, zobaczmy co w miłości. O, rydwan, kochani, ruszamy do przodu. Tak jak mówię, dla części z Was może to być krok milowy dla Waszego związku. To może być zdecydowane pójście dalej, tak, w tym związku. Dla części z Was może chodzić o jakąś przeprowadzkę, wprowadzenie się do partnera, bądź partner wprowadza się do Was, bądź przeprowadzkę gdzieś tam na inny koniec świata, miasta, mm, Polski, cokolwiek, tak, w zależności gdzie tam mieszkacie. Może tu się też szykować jakaś podróż, wycieczka, nawet nie tyle przeprowadzka, co po prostu wycieczka krajoznawcza, podróż taka rekreacyjna. Bądź, kochani, jeżeli Wy wybieracie się w jakąś podróż w najbliższym tygodniu, być może tam poznacie kogoś interesującego do związku, do relacji. Karta raka, może jakiś rak będzie tutaj bardzo ważny. No zobaczmy ten rydwan, zobaczmy ten rydwan. Zobaczmy ten rydwan. Aha, rydwan, bo rydwan. <laughs> Dobra, jak ja lubię, jak takie karty wychodzą. Ale ten rydwan ym, też dużo pokazuje. Sąd ostateczny odwrócony. Mhm. Dwójka mieczy. Król, królowa mieczy, patrzcie, siódemka pentakli. A dla części z Was może to być konflikt między y, małżeństwem. Piątka mieczy. Mhm, bo tutaj nam się pojawiła. Kochani, dobra, pierwszy scenariusz. Pierwszy scenariusz jest taki, że faktycznie, jeżeli jesteście w małżeństwie, jeżeli jesteście w stałym związku, to w tym tygodniu może tutaj się wydarzyć właśnie jakaś kłótnia, ta piątka mieczy, jakieś starcie, jakaś, jakaś, um, no jakaś nieprzyjemna sytuacja. E, możecie poczuć się oszukani przez partnera, może tutaj będzie jakieś kłamstewko, myślę, że nieduże, ale kłamstwo. A propos być może spraw finansowych, bo mamy tą siódemkę pentakli. A propos spraw finansowych, a propos może jakiejś inwestycji, a propos zainwestowania w czegoś. Coś tutaj jeszcze nie jest zakończone, coś nie jest do końca wyjaśnione i mam wrażenie, że albo wy, albo partner tutaj czegoś nie dostrzegaliście, albo nie dostrzegacie. I trzeba będzie wyjaśnić tą sprawę, trzeba będzie wyjaśnić konflikt, trzeba będzie wyjaśnić coś Um, Co nie zostało jeszcze wyjaśnione. I mówię, to może spowodować napięcie między Wami. Będziecie w mocno w swojej energii, możecie mieć do czynienia z kimś również z trygonu powietrza, tak jak Wy, czyli inna waga, wodnik bądź bliźniak. No ale kochani, to może być taka walka na noże dla części z Was. Mm, walka na noże, będzie ostra kłótnia, ale ta ostra kłótnia wiele wyjaśni. Mam wrażenie, że sami zobaczycie pewne sprawy z innej perspektywy, otworzycie się na partnera, partnerkę, tak samo druga strona, uda się wyjaśnić coś, co nie było wyjaśnione, coś, co było, że tak powiem, pod taką zasłoną nocy, coś, co było być może jakimś tam kłamstewkiem. I kochani, zdecydowanie tutaj ruszycie do przodu. Podwójny rydwan świadczy o tym, że uda Wam się pokonać trudności w tej relacji, w tym związku i ruszyć z tym czymś do przodu, wyjaśnić tą sprawę, oczyści się atmosfera i, że tak powiem, em, sprawy nabiorą tempa, no pójdą po prostu po Waszej myśli, wszystko będzie ok, wszystko się rozwiąże bardzo w taki dobry sposób. Kochani, jeżeli nie jesteście w formalnym związku, tak jak mówię, tu jest dużo spięć, dużo stresów, ale też takich dużo lęków, czy aby na pewno to ten, czy aby to na pewno ta, czy ja jestem gotowy na te zmiany. Mocno jesteście w takiej racjonalnej energii, w swojej energii, w energii mieczowej, mocno siedzicie w swojej głowie. E, Kochani, a tutaj potrzeba tej równowagi między sercem a rozumem. Więcej poczujcie, więcej e, otwórzcie się emocjonalnie, więcej... E, Posłuchajcie swojego serca. Rozum to jedno, ale to nie jest wszystko. To nie jest wszystko. Tutaj jest ważne, żebyście otworzyli swoje serce na partnera, partnerkę. No, Boże, patrzcie! Król, królowa mieczy, król, królowa kielichów. I głupiec, nowy początek między wami. Cóż to za piękna energia. Także widzicie, oboje jesteście mocno... Wow, kochani, cóż tu się dzieje? Jest dużo niepewności, jest dużo niepewności a propos właśnie tego nowego rozdziału w waszym życiu. Ale widzę, kochani, mówię, że między wami też może dojść do takiego mini spięcia w tym tygodniu a propos właśnie inwestowania w swoją przyszłość. Mogą wyjść jakieś lęki, jakieś swoje obawy na jaw, ale zdecydowanie tutaj ta kłótnia przyniesie dużo takiego otwartości, dużo otwartości emocjonalnej na siebie. Mam wrażenie, że dużo wyjdzie mm, takich swoich potrzeb wyjaśnicie, dużo takich niewyjaśnionych spraw jeszcze wyjdzie, dużo takich e, obaw, lęków, rzeczy, które was zatrzymują przed pójściem dalej, przed rozpoczęciem nowego cyklu, tak? I będzie ta równowaga między sercem a rozumem. I przyjdzie ta decyzja, że chcecie razem ruszyć naprzód, że wierzycie w siebie, że wierzycie, że osiągniecie wszystko razem, że, że pokonacie wszelkie przeszkody, bo jesteście partnerami. To nie jest my way albo or the highway, wiecie, że albo w tą, albo w tą, tylko razem tutaj, jak ta drużyna, jak ta wiedźma z tym kotem, jak ta drużyna, idziecie do przodu. Tutaj też są dwie osoby, które ze sobą współpracują, tak? Także naprawdę <clears throat> mówię, może pojawić się małe spięcie, ale to spięcie przyniesie Wam oczyszczenie, klarowność, no i tak jak mówię, dzięki temu pewne sprawy mocno, ale to mocno ruszą, ruszą do przodu. No kochani, single. Tutaj na grubo u Was.
Wybieracie się w jakąś podróż w tym tygodniu? Na jakąś wycieczkę? W odwiedziny do kogoś? Mhm. Bo jeżeli tak, no to tutaj uch, będzie się działo. Będzie się działo. Dla części z Was może odezwie się ktoś z przeszłości albo spotkacie kogoś, z kim długo, długo nie mieliście um, kontaktu. Dla części z Was mam wrażenie, że to będzie też taki czas odcięcia Waszego od pewnych spraw, które być może jeszcze Was blokują. E, powiem Wam tak. Po pierwsze, jeżeli to będzie... Dla części z Was mówię, może wrócić ktoś z przeszłości, że są jakieś sprawy niezakończone i trzeba będzie podjąć decyzję, czy chcecie być z tą osobą, czy nie chcecie być z tą osobą. I tak jak wcześniej powiedziałam innym, innym tym grupom, mocno jesteście w swojej energii. I jedni i drudzy patrzą na siebie racjonalnie, ale oboje chcecie włożyć w to pracę, energię, ale trzeba wyjaśnić pewne niezakończone sprawy być może z przeszłości. W jaki sposób się rozstaliście poprzednim razem, w jaki sposób jakieś niedokończone sprawy jeszcze wychodzą, jakieś takie ukryte trupy z szafy, że tak powiem, trzeba powyciągać, ale kochani, tu jest miłość, to jest miłość i zdecydowanie jest szansa na nowy początek, zdecydowanie jest szansa na, na wspaniałą przygodę i na wspaniały romans, że tak powiem. Tylko mówię, tu musicie przepracować pewne niedokończone sprawy z przeszłości. Ale kochani, powiem Wam jeszcze inną sytuację. Moje drogie single. Eee, może być tak, że Wy wewnętrznie macie jakieś niezakończone sprawy. Być może emocjonalne z jakimś poprzednim partnerem, być może jakieś takie dramaty rodzinne, być może jakieś takie mm, jeszcze niezagojone emocje z jakichś innych sytuacji. Dlatego jesteście mocno zamknięci na, na miłość, na, na otrzymywanie, na wasza, wasza czakra serca, mam wrażenie, że jest zamknięta. I w tym tygodniu, kochani, uda Wam się coś tu poprzepracować. Uda Wam się znaleźć równowagę pomiędzy sercem a rozumem. Uda Wam się wyciągnąć na wierzch, właśnie mówię, te jakieś demoniki, te jakieś trupy z szafy. Ym, to może trochę zaboleć, może trochę zaboleć, przyjrzenie się temu, ale uda Wam się tu coś przepracować. Uda Wam się pójść o krok naprzód. Możecie tutaj spotkać jakiegoś doradcę albo przyjaciela, przyjaciółkę, który pomoże Wam ruszyć naprzód, ale to będzie niezwykle ważny ruch naprzód dla Was, ponieważ mówię, no coś uda się zakończyć, coś, co się ciągnie za Wami, mam wrażenie, że bardzo, bardzo długi czas. Być może nawet nie zdajecie sobie z tego sprawy z tą siódemką mieczy. Być może nawet, wiecie, nie dochodzi to do Was, że, że, że tu jest jakaś niezakończona sprawa, ale coś tutaj uda się podsumować w końcu, od czegoś odciąć. Być może od jakiegoś partnera z przeszłości, który gdzieś tam podświadomie jeszcze, jeszcze emocjonalnie w Was siedzi, tak? I w którego podświadomie inwestujecie, a to nie ma sensu przecież, tak? I kochani, w momencie, kiedy przepracujecie pewne sprawy, przyjdzie wymarzony partner. Być może nawet już w tym tygodniu dla części z Was. To może być takie o, takie o, nagłe, niespodziewane.
Gdzie pojawi się ktoś idealny dla Was, być może ktoś z trygonu wody, rak, ryby, skorpion, kto zawojuje Waszym światem i od razu będziecie chcieli z tą osobą pójść do przodu, tak? Wejść tutaj w jakąś poważną relację, to znaczy poważną relację, tak? A jak to się rozwinie, to wiadomo, zobaczymy. Ale coś, co było niezakończone, zdecydowanie pójdzie do przodu i kochani, osiągniecie tu sukces, osiągniecie szczęście, no i osiągniecie tą miłość, której tak bardzo pragniecie, moje wagi. Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. As kielichów. Pięknie. Nowy początek, mm, kochanie samego siebie, mm, nowe, nowe związki, nowe relacje, nowi przyjaciele. Dla części z Was może to być pojawienie się nowego członka rodziny, mm, nowe inspiracje, że tak powiem. Fajna karta, piękna karta. Mhm, zobaczmy tego asa kielichów. Mhm. Piątka pentakli. Mhm. Trójka kielichów. Uh, I szóstka buław. Super. E, powiem Wam tak, moje drogie wagi, wracacie do życia. Mam wrażenie, że przez tą piątkę mieczy tutaj przez jakiś czas byliście w takim okresie separacji od znajomych. Może nie mieliście ochoty na kontakty z innymi, a może poczuliście się odrzuceni przez innych, że inni mają jakieś swoje życie i tak dalej, a Wy nie uczestniczycie w ich życiu. Kochani, coś się zmieni w tym tygodniu. Jakby powrócicie do łask i znowu uwierzycie w siebie. Na pewno będą jakieś spotkania z przyjaciółmi, jakieś pojednania właśnie z osobami z przeszłości, pojednania z jakimś, jakimś przyjacielem, przyjaciółką, z jakimś członkiem rodziny. Rozpoczyna się dla Was nowy etap, w którym naprawdę odzyskacie ogromną pewność siebie i zyskacie szacunek innych i takie dostrzeżenie przez innych. Piątka pentakli też może świadczyć o tym, że Eee, właśnie tutaj rozstaliście się z kimś w jakiejś niefajnej atmosferze, z jakimś przyjacielem, przyjaciółką, może poprzez tą piątkę mieczy, czyli poprzez jakiś konflikt, kłótnię, to w tym tygodniu na pewno się pogodzicie, docenicie siebie nawzajem i, i rozpocznie się przed Wami właśnie nowy etap tej przygody, nowy etap tej relacji, nowy etap tej przyjaźni. Mhm. No, ale tutaj widzę dużo radości, naprawdę wyjście właśnie z jakiegoś takiego poczucia braku, poczucia samotności. Także mówię, część z Was być może była w takim trybie, że nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie docenia, nie mam przyjaciół, na nikogo nie mogę liczyć. To kochani, zdecydowanie wychodzicie w tym tygodniu z tej energii. Wiele radości, wiele spotkań się szykuje, jakieś świętowania, celebrowanie jakichś nowych początków, opijanie sukcesów, docenienie. Mam wrażenie, że będziecie mocno w centrum uwagi, docenieni przez innych, wy będziecie doceniać innych. No pięknie, pięknie, dużo satysfakcji, dużo takiej emocjonalnej radości. Mhm.
Dobra, praca i finanse. Paź Pentakli. Mhm. Nowe, yy, nowe ścieżki przed Wami się otwierają. Także mówię, tutaj dla części z Was jakieś spełnienie marzeń, dzięki któremu otwierają się nowe ścieżki. Dla części z Was dostaniecie w tym tygodniu jakąś nową propozycję współpracy, pracy. Być może będziecie pracować nad jakimś nowym projektem, być może już pracujecie nad jakimś nowym projektem. Część z Was, mam wrażenie, że niedawno zaczęła jakiś nowy zawód, zaczęła jakąś nową współpracę z kimś i jest bardzo podekscytowana tym wszystkim, bo to wszystko jest nowe, inne, takie kolorowe, fajne, nowi ludzie. Bardzo dobrze się tutaj tak czujecie w, w tym środowisku. E, Przynajmniej taka energia emanuje z tej karty. No spójrzcie, radość tutaj na twarzy, te wróżki dookoła, tęcza nad głową. Także bardzo taki euforyczny stan. <laughs> Dobra, zobaczmy tego pazia pentakli. Mhm, dziesiątka mieczy. To co najgorsze, kochani, za Wami. Teraz nad głową macie tęczę i to jest cudowne. Królowa mieczy, odcięliście się od, wszystko, co, od wszystkiego, co nie służy, przejęliście kontrolę nad swoim życiem. Mhm. Eremita, zaglądaliście w głąb siebie. Także mówię, część z Was miało ten problem, mam wrażenie, że nie wiedzieliście, co chcecie w życiu robić. To jest to, co wcześniej wspomniałam. Ale w tym tygodniu e, uda Wam się zakończyć ten proces, ten trudny proces myślowy, że tak powiem, odbijecie się od dna i wypłyniecie prosto na powierzchnię. Uświadomicie sobie, co jest Waszą pasją, w którym kierunku chcecie pójść i poczynicie odpowiednie działania. Część z Was odetnie się ze starej pracy, część z Was odetnie się od starego sposobu myślenia, odzyskacie taką równowagę emocjonalną. Tak jak mówię, odejdziecie od tego, co Wam nie służy i, kochani, zaczniecie działać w kierunku nowych planów, nowych marzeń, sięgania po więcej, sięgania po właśnie jakieś nowe środki zawodowe, nowe, nowe pomysły, nowe inspiracje, nowe współprace. Także zdecydowanie nowa ścieżka, kochani, tutaj przed Wami, mm, która no, da Wam wiele takiego spokoju, satysfakcji i takiej ciekawości. Tak jakbyście, mówię, eksplorowali całkowicie nowy teren. I to będzie dla Was niezwykle ekscytujące. No i satysfakcjonujące. Mhm. Tak jest, kochani, jeżeli w ostatnim czasie też poszukiwaliście pracy, doszło do zwolnienia z pracy, jesteście na bezrobociu i dużo się martwicie, co z tym, co dalej będzie i tak dalej, czy, czy znajdziecie odpowiednią pracę, to w tym tygodniu też przyjdzie jakaś bardzo ciekawa oferta, która, no, która pozwoli Wam tutaj zdecydowanie ruszyć naprzód, odzyskać tą równowagę i przy okazji będzie czymś takim pasjonującym dla Was, no. Będzie takie, takim kopniaczkiem, że tak wow, ale fajnie, ruszam do boju. Mhm. Dzięki czemu odetniecie się też od tych zmartwień, tak? Nabierzecie pewności siebie. Super. Dobra, rada dla Was. Mm. <laughs> Arcykapłanka. Podążajcie za głosem intuicji. Rozwijajcie się. E, nie mówcie wszystkiego wszystkim, tak? Zachowajcie pewne rzeczy dla siebie. Wykorzystajcie swoją wiedzę, ufajcie sobie, tak, że macie wystarczającą mądrość w sobie, że macie w sobie wystarczającą wiedzę, wszystko, że macie wystarczająco, żeby zdobyć to, czego chcecie.
Kochani, ważny czas na rozwój duchowy. Jeżeli rozwijacie się duchowo, to w tym tygodniu może być jakiś przełom, może być, może otrzymacie jakieś ważne informacje z góry, które dadzą Wam taką klarowność, które popchną Was do przodu. Część z Was mam wrażenie, że może zechcieć właśnie tutaj pójść całkowicie tą duchową ścieżką w sprawach zawodowych, bo jednak na końcu mamy tego eremitę, więc Eremita też często jest y, uważany właśnie za takiego mnicha jakiegoś, mentora, czy kogoś, kogoś właśnie w tym stylu. Więc część z Was może zechcieć tutaj podążyć jakąś duchową ścieżką, uczyć innych być może swoich doświadczeń, swoich sposobów działania. To idźcie w to, idźcie kochani w to, bo mówię, arcykapłanka tutaj mocno Was poprowadzi. Mhm. Tak jest, mocno też taka kobieca energia, więc nawet jeżeli jesteście mężczyzną, wejdźcie w tą swoją żeńską energię, otwórzcie się na otrzymywanie, otwórzcie się na swoją intuicję, no i tak płyńcie, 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 płyńcie. Mhm. Wow, się rozgadałam, wagi, jak zwykle u Was. Yy, dobra, zwierzaczek dla Was. Szybciutko, szybciutko, szybciutko lecimy. <laughs> Zwierzaczek dla Was. No, sowa, you see clearly now, dokładnie. Wszystko staje się przejrzyste dla Was w tym tygodniu. Wszystko. Wasz cel życiowy, wasze związki, relacje, relacje z samym sobą, relacje z Bogiem. Wszystko zobaczycie jasno, kochani. Koniec konfliktów, koniec zamieszania, koniec niepewności. Pięknie. Mhm. I na spodzie macie borsuka. Be fearless and bold. Dokładnie. Bądźcie tacy nieustraszeni i jaśni w tym, czego chcecie. Manifestujcie afirmacje. Niech wasze afirmacje będą czyste, niech będą pewne, niech będą śmiałe. Sięgajcie po więcej. Tak jest. Pięknie, kochani, pięknie. Dobra, moje drogie wagi. Jeżeli macie jakieś pytania, wybierzcie sobie jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję dla Was karty z odpowiedziami na te Wasze pytania. Raz, dwa i trzy. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby zastanowić się nad wyborem karty, to zatrzymajcie proszę filmik. Ja nie przedłużam, lecimy z odpowiedziami. Odpowiedź numer jeden brzmi zaufanie. Odpowiedź numer dwa brzmi nie. Mhm. I odpowiedź numer trzy brzmi odpuść. Dobra, to by było na tyle, kochane wagi. Powodzenia ze wszystkim. Magiczny tydzień przed Wami, więc wiecie, radary otwarte, słuchajcie wszechświata, on Was poprowadzi, słuchajcie siebie, słuchajcie swojej intuicji i pamiętajcie o czasie dla siebie też. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne, żeby ładować bateryjki, żeby, żeby mieć siły do sięgania po dalsze sukcesy. Wszystkiego dobrego, kochani. Buziaki dla Was. Pa, pa.